Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Tomek. Dzisiaj, słuchajcie, ten odcinek zawdzięczamy wydaniu e, Quake'a na obecne konsole. Gra zadebiutowała, słuchajcie, na PlayStation pięć, na PlayStation cztery, na wszystkie Xboxy, na Nintendo Switch chociażby. E, I co? Też e, edycja zadebiutowała nie tylko i wyłącznie fizycznie. Ja na razie mam zakupioną wersję fizyczną, ale też e, dzięki Limited Run Games e, możemy zakupić wersję pudełkową. Tak więc fajnie, ja mam Duke Nukem trzy D na dwudziestolecie wydane. Tam też jest podobny upgrade jak do Quake'a, może o tym właśnie powiemy. I co? Zgubiłem wątek. No i fajnie by się to prezentowało na półeczce, jedno koło drugiego, oldschoolowe stare gry, a tu nowa generacja. Widocznie te gry przetrwały e, ten okres i się no... A ten, a te upgrade'y, słuchajcie, graficzne, e, przystosowanie tych gier do współczesnych, e, słuchajcie, zastosowań, jak chociażby szesnaście na dziewięć obraz i zlikwidowanie tych e, czarnych pasków, e, no wyszło jak dla mnie tylko na lepiej, więc e, jako co mogę, nie wiem, czy mogę się nazwać fanem, ale grałem, słuchajcie, za swego czasu w Quake'a, jak najbardziej grałem też w tą grę po sieci, e, nie, nie grałem w tą grę od lat, słuchajcie, od lat, jedynie gdzieś zakupiłem wersję, słuchajcie, na Nintendo sześćdziesiąt cztery w międzyczasie i miałem możliwość sobie zagrania na konsoli, ale to jest zupełnie inny Quake i to jest też ciekawe, bo tam musiały być ustępstwa, e, musieli to przystosować ten port pod Nintendo sześćdziesiąt cztery, mm, tak więc nie wiem, kto o tym fajnie mówi, Energik chyba, jak dobrze pamiętam, tak, super odcinek jego e, o tym Quake'u, no i dużo się też dowiedziałem i sobie utrwaliłem w szczególności te informacje, tak więc akurat e, fajny odcinek, polecam. Ale nawracając do Quake'a, no i proszę bardzo, w ogóle kocham tą wstawkę, słuchajcie, wstawkę Quake'a jedynki, e, to jak on tutaj leci, to jest trzeci e, epizod, trzeci, nie trzeci epizod, a trzeci, trzecia e, arena, słuchajcie, plansza, e, i no to się zapamiętało, słuchajcie, e, mi w głowie. Dlaczego? Bo be, będąc często na giełdzie komputerowej, często ludzie zapół-, zapętlali, prawda, e, ten fragment, gdzieś puszczając na jakichś monitorach, prezentując przy okazji fajną grę, no, coś nowego i po prostu możliwość karty graficznej, ale chociażby też i samego monitora, tak więc e, no Quake zmiażdżył dla mnie system, kochani. Ta gra wyszła w dziewięćdziesiątym szóstym ro-, roku bodajże. E, wybaczcie, ale nie przygotowałem się do tego odcinka kompletnie ze względu na zawalony czas, ale jak dobrze pamiętam, był to rok dziewięćdziesiąty szósty, Zaraz też był Duke Nukem trzy D, ale no Quake był tą grą, którą, która rozpoczęła tak naprawdę tą grafikę trzy D, jedna z pierwszych. E, no i ten gameplay też polega, słuchajcie, cały troszkę, e, na zasadzie jak w Doomie, prawda? Też mamy areny, też mamy bronie, też mamy klucze, żeby odblokować kolejne, e, słuchajcie, lokacje. Co się na tamtym, w tamtych czasach bardzo fajnie sprawdzało. Bardzo lubię do, do tego, do tej pory, słuchajcie, odpalić sobie właśnie Quake'a i przejść po prostu wybrany, e, wybraną arenę, w szczególności, że tutaj możemy też sobie wyświetlić i wejść w dany, e, level i przejść go od nowa, prawda? Więc to jest fajnie. Mamy dostęp po prostu do wszystkich leveli, jak i do wszystkich dodatków, które tutaj z-, zadebiutowały, dwa oficjalne. E, I co? No i przede wszystkim, e, tak jak mówię, myślałem, że tu, tutaj dużej rewolucji nie ma, ale jak ściągnąłem tą, tą grę, od razu zobaczyłem, że coś jest nie tak na duży plus. Przede wszystkim oświetlenie, które jest teraz zdecydowanie, e, lepiej, są poprawione, prawda, i postacie, modele postaci są to mocno piksele wyostrzone, przystosowane do, e, rozdzielczości chociażby cztery K, bo też ten port, e, e, do, możemy ograć i słuchajcie, gra śmiga w cztery K przy stu dwudziestu F P S-ach. No jest to możliwe, bo po prostu postawienie, e, na nowo tej grafiki, ale oddając ducha starej, e, po prostu grafice, wyszło im, e, niesamowicie i bardzo mi się to podoba. Jest też opcja, słuchajcie, ustawienia efektu rozmycia na przykład, e, ścian, ale te piksele są na tyle słodkie i ostre, że nie kuje to w oczy, jakbyśmy ogrywali, e, w niskiej rozdzielczości port z dziewięćdziesiątego szóstego roku. No, zdecydowanie lepiej się to, e, prezentuje. Sama broń też, e, idealnie, e, została przedłużona po prostu ze względu na to, że tam pewnie tą broń ograniczały możliwości, e, techniczne na tamty czas, to tą broń tutaj fajnie rozbudowali. No widać, że to jest po prostu e, nowe tekstury i fajnie się to naprawdę prezentuje. Tak więc oświetlenie, rozdzielczość sto dwadzieścia herców możemy sobie włączyć. E, mamy multiplayer, słuchajcie, ja akurat multiplayerowy nie jestem, ale w tą grę jak najbardziej grałem, e, przez sieć. E, jakiś też, no dobra, o strategiach nie będę gadał, ale rozmawiamy, słuchajcie, o, e, Quake'u. Tak więc, e, dzięki Quake'owi chciałem mieć sieć z kumplami, słuchajcie. Sieć z kumplami. E, I bardzo fajnie się grało, słuchajcie, bardzo miłe teraz wspomnienia mam. Wybieraliśmy, słuchajcie, w którego Quake'a gramy, czy to trójeczka, dwójeczka, jedyneczka. Zaczynaliśmy od jedyneczki, później jak już graliśmy, później szybko przestawiliśmy się na dwójkę, bo akurat wtedy była na, na topie, ale w jedynkę jak najbardziej muciłem. No i jedynka najbardziej ciekawa była dla mnie fabularnie. E, dwójka też, trójka już mocno odstawała, ale dzięki e, sie, sieci, dzięki, kumplo, dzięki kumplom bardzo miło wspominam tą grę, bo sobie pykaliśmy, jeździliśmy później też na, e, słuchajcie, jakieś turnieje organizowane w Polsce. E, ja tam osiągałem słabe, słabe wyniki, ale bardzo miło sobie to wspominam. Jednak bardziej mi w duszy grał wtedy Mortal Kombat, e, ale jak najbardziej Quake, jeden z lepszych F P S-ów. E, tego, e, tego też tak miałem, słuchajcie, że pokochałem wtedy troszkę peceta i zazdrościłem posiadaczom peceta mieć taki fajny port, bo dziewięćdziesiąty szósty rok, ja jeszcze nie byłem posiadaczem PlayStation i jeszcze nadal ogry-, ogrywałem gry na Pegasusie oraz na e, PlayStation. E, nie, przepraszam, na PlayStation i na Amidze, tak więc no gdzieś tam jeszcze się wkradł Mega Drive, no ale słuchajcie, Quake'a to można było pozazdrościć wymagania chyba Pentium siedemdziesiąt pięć, nie wiem ile tam megabajtów pamięci wtedy było, ale no e, zrywało to portki. Jeszcze nie było wtedy trzy D fixów, jak dobrze pamiętam, bo trzy D fixy to lata milenijne, e, dziewięćdziesiąty ósmy rok, ale wtedy pamiętam, jak zakupiłem już e, swojego pierwszego peceta e, A M D trzysta trzydzieści trzy herce, którego mogłem podkręcać do czterysta szesnaście, e, słuchajcie, więc herców, więc no mówię wow, e, było polepszone wtedy, wtedy F P S, dobrze pamiętam, no wydajność komputera lepsza, e, zrobiła się lepsza, podskoczyły obroty, no ale też e, trzeba było uważać, żeby takiej kons-, konsoli, e, konsoli nie przegrzać. E, takiej ka-, karty graficznej nie przegrzać, tego akceleratora, przede wszystkim trzy D F X, bo wtedy jeszcze to nie było jako karta graficzna, tylko akcelerator trzy D F X, który do karty graficznej dawał nam tą, słuchajcie, dopalacza w grach, gdzie gry po prostu nabierały e, wyglądu i taką grą też był Quake. Zakochałem się po prostu od pierwszego wejrzenia w Quake, jak mam być szczery, jak na giełdzie komputerowej na Grzybowskiej w Warszawie dorwałem jakąś tam, jakieś tam czasopismo, słuchajcie, P C, coś tam, format, nie wiem, e, ale tą gazetę przedstawię na e, recenzji, tylko nie wiem, czy recenzja jest, jak teraz tyle czasu już o tym mówiłem. Dobra, no, no nieważne. E, może zrobię jeszcze recenzję jak najbardziej tej gierki, to wtedy wam pokażę, słuchajcie, e, te kilkanaście stron o tym Quake'u, jak ja zaczyta-, zacząłem czytać, ja ten tekst tego gościa, słuchajcie, czytałem po stokroć. E, po stokroć czytałem niektóre, e, Po prostu nie mogąc móc zagrać w tą grę, siedziałem, patrzyłem na te screenshoty oraz patrzyłem, no czytałem w kółko te recenzje w tych gazetach, no bo wtedy to było naszą inspiracją, skądś te informacje musieliśmy czerpać, nie było internetu, prawda, że wrzuciliśmy hasło w neta i nam to pójdzie. Tak więc z tym mi się kojarzy Quake, więc no zobaczymy, włączmy Quake'a, bo dużo, dużo by tu gadać o Quake'u. Tak więc e, ja jestem zadowolony e, z możliwości zagrania w Quake'a. Fajnie, że to nam udostępnili, bo wyszło to naprawdę dobrze. Włączmy sobie single player, weźmy sobie new game i tutaj mo-, możemy sobie wybrać, tak, dodatki. Ja wezmę teraz standardowego Quake'a. Tutaj mamy, słuchajcie, poziomy trudności. No i wy-, fajnie to wygląda, naprawdę. Fajnie to wygląda, no gierka e, jak najbardziej trzy D, e, chociaż są też fajne uproszczenia, prawda, niebiosa, z-, e, ale wtedy no miażdżyło to, miażdżyło to łeb, ta, ta zwykła po prostu, mm, powiedzmy sprite ruszający się, ale robiło to wrażenie i nadal, e, jak patrzę tak, słuchajcie, to bardzo ładnie się to prezentuje. Jest to port przystosowany, można to nazwać spokojnie remasterem, remake'em nie, bo wtedy bym oczekiwał, e, Quake'a, prawda, e, słuchajcie, em, bardzo realistycznej grafice, ale, y, jest to też ukłon, słuchajcie, dla fanów Quake'a i chyba w ten sposób, e, powinno to być. I powiem wam szczerze, ciężko mi się gra. E, to, te, to jest gra typowo dla mnie pod peceta. Tak, oj, widzicie? Tak więc no, e, troszkę sobie, e, lub, lubiałem poskakać w tym, w tej grze, ale no tutaj jest zdecydowanie nie jest łatwo. A, ja nie muszę skakać, dobra, nie, nie muszę skakać przy tym pierwszym. Zawsze tak, e, szybkość w Quake'u bardzo podziwiałem. E, no, pamiętajcie, że ogry-, ogrywaliśmy to bardziej na pecetach, bo na konsolę to było niemożliwością ogrania tej gierki. O, pies mnie dojedzie, a ja tutaj biorę głośniej. Tak więc ta animacja, to wszystko jakoś to nie kuje w oczy. Może po prostu przemawia do mnie sentyment, ale naprawdę myślałem, że będę żałował, że będzie coś to, po, zjebany po prostu myślałem, że będzie port. Wybaczcie mi za słownictwo, ale e, tego się oczekiwałem, ale no nie zawiedli, kochani, no naprawdę e, bardzo mi się podoba. E, nawet możemy sobie potrenować z botami, słuchajcie, jak się dobrze nie czujemy w walce z prawdziwym przeciwnikiem. No i pamiętamy bardzo dobrze te levele, co? Kozak, kozak, kocham Quake'a.
I D Software zrobił ogromną robotę, dając nam super F P S od Wolfensteina, słuchajcie, poprzez, e, Quake'a, Dooma. No, ja na tych grach się wychowałem, to były pierwsze F P S-y. E, lubiłem bardzo i-, iść do przodu i strzelać. Zauważcie, że wtedy ten system strzelania, e, był po środku ulokowany, prawda? Jest to m-, m-, nawet, e, możliwość przełączenia, słuchajcie, e, w Doomie, prawda? Hołd dla, e, takich wyjadaczy, wyjadaczy jak wyjadaczy, no ja wyjadaczem nie jestem i nie będę, ale mówimy o grach, o graczach, którzy się wychowali w tym, e, słuchajcie, okresie i marzyli o mieć w domu, e, kompendium. E, kompendium, jeśli masz Pentium, kup kompendium, e, takie hasło było w Secret Service. A jak nie masz Pentium, to też kup kompendium. Tak więc Pentium wtedy, Pentium dziewięćdziesiąt mieć w tamtym czasie to było marzenie moje. Ale się doczekałem dopiero w dwa tysiące, milenijnych czasach miałem w dziewięćdziesiątym dziewiątym kom-, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku kupiłem już komputer, pamiętam. A w dziewięćdziesiątym ósmym, e, miałem już PlayStation. Dobra, bo ja się z-, z-, widzicie, jak się zagadam, to ja tak mam. Bo wyłączę myślenie w grze. No fajnie, fajnie, bardzo mi się to podoba. Tego lubiłem. No i spójrzcie się na gościa, normalne jest. Cieniowanie jest o wiele poprawione w starym kodzie, ale... No i chodzi to naprawdę bardzo płynnie ta gierka. Mam wrażenie, że, e, pływam tą postacią, ale to po, tak to zostało zrobione, prawda? Żeby to było bardzo płynnie działało, było przystosowane na współczesny moment i się to sprawdzi, bo sam gameplay się broni. Jest nadal mega, jest szybka akcja, jest ten nasz stary Quake. Ja się cieszę, nie wiem nawet jakie są, e, słuchajcie, opinie, recenzje. Nie oglądałem, bo na to nie mam czasu. Ale... No i co? Udało mi się w końcu, y, usłyszeć, jaki piękny jest soundtrack w tej grze, ze względu na to, że, e, nie wiem, czy wersja na Nintendo sześćdziesiąt cztery taki miała, ale tutaj pierwszy raz słyszę, no bo na pececie niestety ogrywało się tego pirata od kogoś, od kumpla się pożyczyło i słuchajcie, i się grało na piracie i tej, tej muzyki nie, nie słyszałem. Wiecie, że zapomniałem, gdzie tutaj jest ten klucz, ale popływamy sobie. W trzecim planszu, w trzeciej arenie chyba jest. No i soundtrack jest tu mega, no. O, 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 zapomniałem, że my przecież życie tracimy pod wodą, kochani.
Tutaj to wszystko fajnie się wygląda, prawda? No ładnie to się prezentuje. Tutaj byłem. No gdzie jest ten srebrny klucz? Tutaj byłem, czekajcie. Do open... Dobra. Jej, jakby ktoś jęczał, jakby kogoś coś bolało. No naprawdę ta muzyka jest. Ścieżka dźwiękowa jest super. Dobra. Tutaj mnie jeszcze nie było. O, tak, już pamiętam ten. Pyk. No i oświetlenie zupełnie tak, mówiłem o oświetleniu na pewno. E, fajnie się to wkomponowało, ładnie to klimatycznie nam to ducha oddało Quake'a. Tak więc muszę sobie wyłączyć przy... co? Zmiana broni, bo w multi to nie za bardzo. O, armory mamy, prawda? Tak więc o to się walczyło w trybie multiplayer. Pamiętam, że nie graliśmy na quad damage. Ojej! Tutaj pyk. Tutaj nam mamy już dostęp. Srebrny kluczyk. I możemy wrócić tam. Jest. Pyk. I tutaj nam ten bydlak wyskoczy. Co go się zniszczy? No włączyłem sobie na easy, ale powiem wam szczerze, że spokojnie można na normalu grać, e, bo jakoś tak e, intuicyjnie się fajnie wszystko strzela, nawet nie zauważyłem. E, nie ma takiej precyzji jak na myszce, ale no jesteśmy w stanie, jeżeli jesteśmy bardziej konsolowcy, no to jak najbardziej się e, przyzwyczaimy i możemy sobie grać na padzie, chociaż wiadomo, takiej, słuchajcie, precyzji to ta gierka nie ma, e, jak na myszce, no, no nie ma się co oszukiwać. Jeszcze wariat jeden wyskoczył. No i dobra. Ostatni, trzeci level sobie pykniemy, bo już troszkę gadam. Co to za plansza? A, no przecież. To ta z demka nawet. Demko pokazywało nam gameplay. Dostał skurczybyk, dostał. Rocket Launcher później się w ziemię zazwyczaj strzelało, ale tutaj jak wprost to też jak najbardziej działa. O, tych to to nic cholera nie ruszało.
Tutaj pamiętam, że był klucz. O. Tędy chyba wejdziemy. O! Tutaj jest wyjście. Oni, oni, oni wstawali, tak więc nie koncentruję się nad nimi, bo zombiacy to... Pyk. No pamięta się troszkę te, te plansze, powiem wam szczerze. Tutaj wyskoczy ta. Super, ale fajnie się giercuje. Kluczyk już jest. Po co ja jeszcze nawalam w niego? O, tu jest pułapka. Pyk. Ale idziemy tu, zapadniemy się. Nie wiem, czy to oświetlenie nie jest właśnie dodatkowo. Czy ja coś zwaliłem? Już nie pamiętam. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Nie do końca się tak pamięta. A. O, tak się broń przełącza elegancko. Przytrzymując L jeden, wyświetlają nam... A, przez Rocket Launcher, no tak. Rocket Launcher e, dawał robotę i nawet, nawet zombiaki niszczył. Tutaj jest o. Ja myślałem, że na początku, że to mnie zawsze zniszczy, a to pyk. Przejście takie. To sobie zmienimy broń na dubeltówkę. <clears throat> Kochałem te bronie wszystkie. Ale ten koleżka to woli dostać po rakiecie. Skacze jak świnia. Dobra, już po typie. Oj! Zapadło się z powrotem. Pewnie muszę dojechać. Spadaj. Brzydki jesteś. O maści los.
I pyk. No, w trzy minuty dwadzieścia siedem zabiłem trzynastu, słuchajcie, na trzydzieści jeden i sekretów zero na trzy. Skąd ja to znam? E, ale były tam parę sekretów, już zapomniałem, ale były, były. No widzicie, właśnie te, te też sekrety były jak najbardziej tak. Super, Quake jak najbardziej fajny port, bardzo miło mi się go wspomina i fajnie się do niego wrócić, przejść sobie na lajcie teraz e, w nowej odsłonie, bo tak to się grało na pececie teraz, wygodnie jak król, siedzę sobie e, na łóżeczku, e, fajny telewizorek, jest konsolka, jest padzik i jest bailando. Super. E, piszcie, jakie są wasze spostrzeżenia odnośnie nowego Quake'a i jakie macie wspomnienia z tą, e, z tą gierką, bo no, e, wchodząc w ten filmik na pewno lubicie Quake'a, bo tak to chyba tytuł by inaczej nie przyciągnął, nie? E, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!